Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Ty bowiem, Panie, jesteś dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. Naucz mnie chodzić drogą Twojej prawdy. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnę, aby się nawrócił i miał życie. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego na komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i z nim poszedł. Potem Lewi wydał dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a był spory tłum celników oraz innych ludzi, którzy zasiadali z nim do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać do nawrócenia się sprawiedliwych, lecz grzeszników. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Przywilejny nasz kaplanie, ojcze proboszczu, drodzy ministranci, kochani w Chrystusie, bracia i siostry, parafianie, umiłowane Boże dzieci. Dzisiejszy dzień, jak każda sobota, zwraca naszą uwagę na Matkę Najświętszą. To jest coś normalne, że Kościół jest porównany do Matki. Żeby bardziej zrozumieć wspólnotę Kościoła, święty Paweł Apostoł powie, że rodzina jest wzorem Kościoła. Będą napisane takie słowa w Nowym Testamencie świętego Pawła, w jego listach, jak mąż miluje żonę, tak Chrystus miłował swój Kościół. I to jest miłość Pana Jezusa. Dzisiaj warto jest, abyśmy się zastanowili chwilę nad tym, że Pan Bóg w swoim wielkim miłosierdziu, tak jak mówi Pismo Święte, że zesłał nam swojego Syna jednorodzonego, aby nas zbawić, aby każdy, kto wierzy w Niego, miał życie wieczne. W swojej wielkiej miłości podarował nam też Matkę swoją. Patrząc na krzyż, przypominamy sobie słowa, jest tam siedem zdań, siedem słów Pana Jezusa, jest tam pragnę, jest tam słowo wykonało się, ale też między nimi jest takie słowo, jest takie zdanie: oto Matka Twoja. Pan Jezus wiedział, że każdy z nas będzie potrzebował tej mamy, która już nigdy nie opuści nas. Mama, która nie umiera, matka, która zawsze jest pełna miłości, matka, która się nie złości, bo tak śpiewamy nawet w pieśni kościelnej, kiedy ojciec rózgą sieczy, szczęśliwy kto się do matki ucieczy. Tak Kościół Święty postrzega Maryję. Matka Najświętsza, Matka Pana Jezusa i Matka nasza. Na pewno warto jest odkryć sobie, oprócz tego, co jest najgłówniejsze, odkryć Chrystusa, zaraz po Nim odkryć Matkę. Kim jest Maryja dla mnie? Kim jest dla mnie Matka Boża? Jakie miejsce ona zajmuje w moim życiu? Może czasem ktoś powie, że nawet większe miejsce, pierwsze, aniżeli Pana Boga. Oczywiście trzeba to zrozumieć w takim dobrym znaczeniu, bo Pan Bóg jest na pierwszym miejscu. Ale bardzo często się zdarza, że ludzie w takiej swojej gorliwości, w tej miłości swojego serca do Matki Najświętszej naprawdę do niej więcej się modlą, więcej ją tak szanują, rozumieją. Ja wam powiem szczerze, że Sam jako kaplan, jako chłopak, tak, bo dziewczyny to może bardziej są przylgnięci do Maryi, ale też czasem łapię się na tym, że więcej mam takiej łączności z Matką Najświętszą. Nie powiem, że z Panem Jezusem nic nie mam. Nawet taki prosty przykład wam powiem, może dlatego, że z dzieciństwa już, z rannego dzieciństwa, dlatego jak już wspominałem, że mój tato już poszedł do nieba, kiedy ja miałem zaledwie trzy lata i wychowany byłem w domu z mamą, z babcią, może to też ma swój wpływ, ale kiedy mam naprawdę jakieś poważne takie sytuacje do wyjaśnienia, do załatwienia, jakiś może problem życiowy, to jakoś tak mi na pierwszy plan przychodzi zawsze Matka Najświętsza. Nawet jak idę do kościoła, modlę się, proszę Pana Boga i wiem, że trzeba to wszystko zawierzyć Chrystusowi, ale jest to takie gdzieś ludzkie w każdego z nas, że Panie Boże, to musi być, Ty mi musisz pomóc, Ty mi musisz to załatwić. I kiedy, mówię jeszcze raz, często mi się to zdarza, nawet bezmyślnie to robię. Kiedy przychodzę przed ołtarzem, jak nikogo nie ma w kościele, klękam, proszę Pana Jezusa i jak naprawdę coś mi bardzo potrzeba, i mówię: Panie Jezu, wybacz, ale tak Ci muszę powiedzieć, jeżeli mi to nie zrobisz, jeżeli tego nie załatwisz, ja pójdę i pożaluję się Twojej mamie. Kochani, zawsze jest wszystko załatwione. Ja nie wiem, czy Pan Jezus jej się boi, czy ją lubi tak, czy ją kocha, ale jak, jak Jego przestraszę, że jeżeli mi nie załatwisz, to ja się pożaluję Twojej mamie. Zawsze jest załatwione. Nie chcę wam mówić, żebyście wystawiali Pana Boga na próbę, ale dla mnie to jest udowodnienie, jaka wielka miłość musi być Pana Jezusa do swojej mamy. Wszyscy ludzie umierają. Umarłych Pan Jezus wskrzeszał, a matce nie pozwolił umrzeć. Wschodni Kościół mówi na tą tajemnicę przedostatnią Świętego Różańca zaśnięcie Matki Bożej. Tak nawet powiedzmy, że chrześcijanie się bali powiedzieć, że ona umarła, że ją przyszedł Pan Jezus zabrać, że ona tylko dotknęła się tej śmierci. I wymyślili takie piękne słowo, zaśnięcie Matki Bożej. Bo człowiek jak zasypia, to on jest jak trup, tylko oddycha. Można z nim zrobić co chcesz, ze mną na przykład najwięcej. I tak tutaj powiem taką tajemnicę, jeżeli by wasz kochany, czcigodny proboszcz rano mnie nie budził, to, to on by tu sam rano odprawiał. Dzięki Bogu mama mnie nauczyła tak, że nie piję, nie palę, nie używam brzydkich słów, ale rano się obudzić nie mogę. I to nie jest tylko wasz proboszcz, ale też moja niańka, także ja tutaj przed Panem Bogiem i Matką Bożą dziękuję mu za to. Nie wiem, ile go to kosztuje, ale zawsze rano idzie: ojcze, już trzeba wstawać.
To jest delikatność Kościoła. Chcę od tego przykładu wyjść, żeby wam powiedzieć, skoro mamy mówić o Maryi, jeżeli mamy cokolwiek powiedzieć o Matce Bożej, to trzeba mówić o Kościele, trzeba mówić o przykazaniach Bożych i na pewno trzeba mówić o swoich rodzicach. I nawet nie chcę powiedzieć, że wybaczcie, ale zrozumiejcie mnie. Żeby powiedzieć o Matce Bożej, muszę wam powiedzieć o swojej mamie. Na pewno każdy z was, jakby musiał cokolwiek mówić o Panu Bogu, najlepiej, żeby mówił o swojej rodzinie. Najlepiej. I zanim powiem o mamie, powiem taki przykład, że kiedyś na katechezie ksiądz opowiadał dzieciom o Panu Bogu i mówił, gdzie ten Pan Bóg konkretnie mieszka. Najpierw zadał im pytanie, gdzie może być Bóg? Dzieci bardzo piękne odpowiedzi dawały. Ktoś powiedział, że w modlitwie. Ktoś mówił, że w kaplanie. Ktoś mówi, że w przyrodzie. Ktoś powiedział, że we mszy świętej. Inne dziecko mówi, że w tabernakulum, gdzie jest komunia święta. Jeden chłopczyk mówi, a u nas Pan Bóg mieszka w Pana Piotra za rzeką, tam w domu. No i się dzieci zaczęli śmiać. Oczywiście kaplan ich zaspokoił, mówi, no powiedz dlaczego. Albo my jak idziemy tam się bawić z dziećmi i nas, bo to na wiosce mówią ciocia, wujciu, jak nas ciotka prosi do, do stołu, to tam dzieci przychodzą, od razu się żegnają, modlą się, oni tak się kochają, tam wujek na ciotkę nigdy nie krzyknie, zawsze ją przygarnie, podziękuje za jedzenie i wszyscy ludzie mówią, że tam mieszka Pan Bóg. To małe dziecko już zauważyło tak zwane te dobre plotki na, na wiosce. Takie mieli autorytet ta rodzina. Żeby mówić o Panu Bogu, czy mówić o rodzinie. Żeby wam powiedzieć o Matce Bożej, postaram się, postaram się wam powiedzieć o, o swojej mamie. Nie wiem, czy to po ludzku, ale powiem, że według dzisiejszej miary światowej ja tak naprawdę miałem nie żyć na tym świecie. To nie znaczy, że było dużo dzieci i już nie trzeba było następne. Moi rodzice w ogóle nie mogli mieć dzieci i sobie jakoś tak wyprosili w Pana Boga. Mama już miała po trzydzieści, tato też. I nie wiem, takie cudo jak ja im się urodziło. Były problemy, mama miała dużo różnych operacji. Wcześniej jeszcze też y, schorowana była. Y, miała apendycyt, to będzie chyba po polsku wyrostek, nie wiem, proszę, tak? Wyrostek.
I oczywiście tutaj już bez jakiegoś osądzenia, ale powiem wam szczerze, jako kapłan, jako człowiek, jako chrześcijanin, do końca nie mogę tego zrozumieć. Niby wybaczyłem, ale jest taki żal do lekarzy, którzy bardzo źle podeszli do tej operacji. Po operacji było coraz gorzej, gorzej, gorzej. No i się zdecydowali, moja babcia mówi do lekarzy, nie wiem, i tak, i tak umrze, tnijcie jeszcze raz. Okazało się, że ci lekarze, którzy robili operację, byli już wypici po alkoholu. I kiedy rozcięli, zobaczyli, przyjechał specjalnie profesor z województwa, który śledził tą operację, a ja mówię teraz o poprzednich. No i znaleźli, jak rozcięli żołądek, brzuch, znaleźli tam nożyczki, skalp, bandaże, wszystko było zaszyte w środku i to gniło. Nawet jak przyszli potem koleżanki do mamy w gości, to już wszyscy mówili, że o, Janusię przywieźli, to już na pogrzeb. No i przyszli z wiankami, a ona jeszcze żyła, nie? Powiem, że do dzisiaj żyje mama i ja. Ale tą historię wam chcę powiedzieć, że kiedy ją z narkozy wyprowadzano, była ostatnia minuta i nikt nie wiedział, że ona przeżyje. I lekarz czekał z ręką na pulsie i mówi, jeżeli dojdzie ta strzałka, wskazówka do dwunastki, to jak się obudzi, będzie żyła, jak nie, to nie. I <laughs> drgnęła ręka mamy. Powiedział, dobrze, będzie żyć. I potem chcieli sądzić tych lekarzy. Mama mówi, ja się muszę poradzić swojej matki. Przyszła do babci, mówi, co robimy? A babcia mówi, dziecko, jesteś żywa, niech ich Pan Bóg sądzi. I wybaczyli. Nie wiem, ja bym nie wybaczył. Przepraszam za szczerość. Potem stan błogosławiony, bo nie trzeba mówić, że to ciąża, tak? Jak się mówi, że kobieta w ciąży, to znaczy, że to dziecko jest ciężarem i jego trzeba się pozbyć. I tak lekarze mówili, ty nie urodzisz, ono będzie nienormalne. I mama znowu podpisuje taki dokument, się daje kobiecie, jeżeli się zgadza na operację, jeżeli nie zgadza się z lekarzem, żeby potem w razie śmierci nie było sądu. I mama znowu podpisuje wyrok. No i oczywiście dzisiaj ja jestem na świecie, mama żyje i wszystko jest dobrze. Kochani, dlaczego to mówię? Bo wtedy rozumiem Matkę Bożą. Ona nie miała bardzo łatwo. Jeżeli czytamy w Piśmie Świętym, co się wydarzyło, to jest tylko migawka z tego wszystkiego, co było więcej. Co ona musiała przeżyć. Zwiastowanie, jak z Józefem porozmawiać, później narodzenie dziecka w stajni betlejemskiej. Przecież to jest nienormalne. Kto z was się urodził w chlewie? A Syn Boży tak się urodził. To wszystko trzeba było przeżyć. Młoda dziewczyna, bo to wtedy w Izraelu bardzo szybko wychodzili za mąż.
Od razu traci syna. Przeżyli trzydzieści trzy lata ze sobą. Trzyma go pod krzyżem, jeszcze pamięta z betlejemskiej szopki, jak go trzymała. I znowu pod krzyżem go trzyma. Ale było zmartwychwstanie i ona to rozumiała. A jeżeli coś nie rozumiała, to Pan Jezus jej mówił, że wolę Ojca chce wypełnić. Znaleźli go w świątyni, a on mówi, czegoście mnie szukali? Nie wiedzieliście, czy gdzie mam być? No i mama też przeżyła piątą tajemnicę radosną. No tak się mówi, radosną. Wtedy nie było telefonów, internetów, kom- tych komputerów, tylko była poczta zwyczajna. I ja im zginąłem na kilka dni. Jeżeli popatrzycie na mapie, gdzie jest Gródek Podolski za Chmielnickim, a gdzie jest Lwów, to jest trzy godziny jazdy minimum. I kierowca jednych kaplanów, e, takich podpolnych, czyli podziemnych, dwóch księży u nas było. Byłem bardzo z nimi związany, bo oni też uratowali mi życie, kiedy w dzieciństwie miałem umrzeć. E, zaraz niedługo po urodzeniu oni mnie uratowali. Byli lekarzami, byli skryci kaplani, nie mieli tych przypustek komunistycznych, że mogą odprawiać i się chowali. Spowiadali w szafach gdzieś tam pod chórem, odprawiali mszę w kościele, kiedy ktoś pilnował, żeby nie było tych ubeków. I jak już byłem tak bardzo chory, mama przyniosła mnie bardzo małego, postawiła na ołtarz, tak było, i mówi: Panie Boże, albo go zabierz, albo go uzdrów, ja się nie mogę na niego patrzeć. Matka, która czekała bardzo długo na mnie, zrobiła tak jak Abraham. I ci księża mnie zabrali do siebie i wyleczyli mnie. Dzisiaj jeden z nich już jest kandydat na ołtarze, ksiądz Paweł Mosing, który wynalazł szczepionki od tyfusu, a drugi, ksiądz Bronisław, jest żyjący, spowiada w katedralnym kościele we Lwowie, świętego Antoniego. Jest już starszy, schorowany i tak żartem mówi: ja piętnaście tajemnic przeżyłem na sobie, bo miałem piętnaście operacji, sam jako lekarz. I już byłem takim dorosłym ministrantem, no dorosłym, nie wiem, może tam z dziesięć lat miałem. I kierowca jechał do nich z naszej parafii tam zawieźć jakieś produkty, oni mieszkali we Lwowie, w bloku. Ja mówię, ja też chcę jechać, no to wsiadaj, tak bezmyślnie. I zginąłem im, szukali mnie kilka dni. Dali już na policję. I wtedy pan organista, który był u nas, pan Józef, no ojciec go tylko zna, proboszcz z wideo, bo pokazywałem go, jak dawał świadectwo moim proboszczu. I on mówi, trzeba go szukać, on jest ministrem, trzeba go szukać po księżach, jedziemy jak najdalej, zaczniemy od najdalszych. I pojechali do Lwowa, tak w ciemno. No ja tam byłem, zadowolony, o, przyjechali goście. A on mówi, ty szmarkaczu, ja nie ci dam gości, mówi, szybko mi do samochodu. I to mówi, na leżąco jedziesz trzy godziny z tyłu, nie podnosisz głowy, bo policja cię szuka. Dla mnie policja to frajda.
I przyjechałem do domu i mama mówi, tak już później, nie? Ja nie wiedziałem, co robić, czy cię calować, czy cię bić, czy cię normalnie, nie wiem, głowę ci odkręcić. Nie wiedziałem, co zrobić. To jest tylko jedna tajemnica. Jest dwadzieścia, nie będę was długo trzymał. Chcę powiedzieć, kochani, jedną rzecz, że każdy z was może zapoznać się z Matką Najświętszą przez swoją rodzinę. Każdy. Jeżeli tego nie ma jeszcze dzisiaj, proście Pana Boga, może to będzie trudne doświadczenie, ale ono jest warte. Warte tego, aby poznać Matkę Chrystusa. I to, kochani, co dzisiaj jest w Ewangelii, ona jest tutaj nazwana, bo zawsze Ewangelia ma taki jakby nagłówek i w lekcjonarzu pisze: nie przyszedłem wzywać do nawrócenia sprawiedliwych, ale grzeszników. Trzeba mówić tutaj o grzechu, o nawróceniu, o lekarzach. Dużo takich rzeczy można mówić. A ja wam powiem, że ta Ewangelia jest o Matce Bożej. Bo to Maryja nauczyła tej delikatności Pana Jezusa. Oczywiście On rąbał też ich wszystkich konkretnie, groby pobielane, nazywał ich nie wiadomo jak. Stoły im wywracał w kościele. Tak, przyszedł do kościoła, wyobraźcie sobie, że tam sprzedają coś przy wejściu i Pan Jezus przychodzi i wszystko wywala po, całkowicie. Robi bałagan. Taki był pokorny. Ale tak go nieraz unosiło. Święci nieraz tak mają. Ja też tu powiem, bo też ojcu proboszczowi pokazywałem nagranie biskupa naszego z Kamieńca, ordynariusza, biskupa Leona Dąbrowskiego. On jest dusza człowiek, on jest choleryk, on bardzo lubi jakieś takie akcje. On jeździ z kolendą do każdej parafii po Bożym Narodzeniu. On nawet w testamencie ma zapisane, jak umrze, to żeby mu na pogrzebie kolendy tylko śpiewali. No to jest człowiek nie do osiągnięcia. Baba ma bardzo takie no, kochające serce, ale czasem potrafi się wkurzyć nawet na mszy świętej. Mówi kazanie i, i patrzy, mówi, a ty nieogolony. I na niego mówi, przyjdź do mnie, ja cię ogolę, mówi, wszystko ci poodrzynam tego. Mówi, jak ty wyglądasz? I go nieraz tak, później się uspokoi, dalej mówi kazanie. Święci nieraz tak mają. Pan Jezus też taki był wkurzony. I powiem, że moja mama taka też była wkurzona nieraz. Tak. Ona jest świętą kobietą. Ale kiedyś tak było, że na Boże Narodzenie przyjechali goście z miasta, nasza rodzina, ale tu już w mieście to oni już tak troszkę na bakier z Panem Bogiem. No i my będziemy świętować. Mamo, idziemy do kościoła. Nie, my zostaniemy w domu. Oczywiście alkohol przywieźli, coś tam. A u nas było wszystko gotowe. Siano na stole, biały obrus, tak zwana kutia, czyli ugotowana pszenica, bo to też jest wschodnia tradycja. Słuchajcie, ja nie wiem, ile miałem. pięć sześć lat wtedy. Ja to pamiętam do dzisiaj. Jakbym miał zrobić film, to odtworzę to do sekundy, do, do milimetra.
Pięcio-sześcioletnie dziecko. <clears throat> Jest taka scena. Mama się pyta do trzech razy sztuka, jest taka zasada. Idziemy do kościoła, nie my zostajemy, ja was bardzo proszę. To idź, ja tam wrócisz z malym, to potem mamy wszyscy iść, idziemy do kościoła, nie. Jest jeden moment taki jak molnia, to będzie grzmot taki z nieba. Mama chwyta za róg obrusa i w jednym momencie fru, wszystko jest na ziemi, wszystko, talerze, oplatek, ta kutia rozlana, wszystko. Mówię, teraz jak świnie będziecie jedli, a my idziemy. Autobus już pojechał, myśmy na piechotę siedem kilometrów, zima, większa ode mnie śnieg. Ja się ani słowa nie odezwałem, ja nie wiedziałem, o co chodzi. Kiedy wracali już po pasterce do domu, wszyscy śpiewali kolędy, dzieci się rzucali do śniegu, bo to fajnie. I mnie dopiero odwaga wzięła przed wioską. Ja mówię, mamo, a myśmy domu nie zamknęli. Nic nie ukradną i drżałem, co ona powie. A mama kucnęła przy mnie, patrzyła mi w oczy, przygarnęła, mówi, dziecko, przecież my dla Pana Boga to zrobili. To Pan Bóg będzie pilnował. Co ty się domu boisz? Mówię, to kupa aniołów jest, mówię. Mówię, ja wszystkie talerze pobiłam dla Boga, ty przeżywasz, co On nam domu nie upilnuje, to jest Jego robota. Słuchajcie, przyszliśmy do domu, drzwi otworzone, weranda pełna w śniegu, bo nawiało, gości nie było. Oczywiście my potem z nimi dalej się przyjaźnili, przyjeżdżali jeden do drugich, ale to była katecheza dla nas wszystkich. Naprawdę. Ja dzisiaj jako ksiądz rozumiem ją. Może kiedyś nie rozumiałem, może myślałem, no po co to jest, dlaczego? Ja nie mówię, żebyście tak robili. Ale no, no gdzie jest ta delikatność? Przecież to kobieta. Ja rozumiem, że ona ponad czterdzieści lat pracowała w cegielni. To jest taki baba chłop. Ona samochód prowadzi, nie ma prawa jazdy. Ale busem jedzie, u nas w Kamieńcu Podolskim Sprinter jest taki największy towarowy. Ona wsiada za kierownicę i jedzie. Nie ma problemów. Bez prawa jazdy. Ale ja mówię, gdzie jest ta delikatność? Ale jak ja coś pytałem, rozmawiałem, to ja czułem te spracowane ręce, które tak delikatnie mnie zawsze przygarniały. I to jest Matka Boża, tak. Ja taką Matkę Bożą rozumiem. A rozumiem ją dlaczego? Bo jak było wesele w Kanie Galilejskiej, ona przyszła bardzo kultura, kulturalnie. Syneczku, jest problem, słuchaj, nie, nie dopatrzyli, nie ma już wina, coś trzeba zrobić. Ale to trzydzieści lat, chłop, no gdzie to mamo, co ty przecież? Jakby tu zmarł, jakby tam, nie wiem, pani młoda, wiesz, kipnęła, to trzeba ją uzdrowić tam, nie wiem, wskrzesić. No co z takim bzdurą przychodzisz i słuchajcie, spryt mamy. Nic nie powiedziała, nie kłóciła się z nim. Mówi do tych sług, słuchajcie chłopaki, on zaraz wam coś powie, zróbcie to wszystko, nie? I poszła. Twoja sprawa.
Ja nieraz byłem stawiany w takiej sytuacji. Słuchajcie, pierwszy cud był w Kanie Galilejskiej. To nie było wskrzeszenie zmarłych czy coś. Nie chciał posłuchać mamy, Boży Syn. No to dostał, powiedzmy, taką plamę na całe życie. Do dzisiaj w każdym kościele to czytają. Pierwszy cud w Kanie Galilejskiej, tak? A to była tragedia. No jak to Pan Bóg zaczyna od wina, od alkoholu, od takiego dziadostwa, nie, w kuchni coś zabrakło. Nie chcesz słuchać mamy, nawet Pan Bóg dostaje w ciry. Słuchajcie, jest bardzo ważne, aby być posłusznym. A dlaczego? Bo w raju pierwszy grzech był nieposłuszeństwo. I dlatego cud z Matką Najświętszą, dlatego niepokalane poczęcie, dlatego Syn Boży tak się narodził. To wszystko trzeba było po prostu zmienić. Jeżeli weźmiecie Pismo Święte do rąk, to sobie otworzycie pierwsze dwie kartki, albo nawet półtorej. Ktoś mówi, że Pismo Święte dzieli się na Stary Nowy Testament. Jak mówię ludziom, proszę otworzyć połowę Biblii, to mi tak połowę otwierają. A to nie. Połowa Biblii to jest w taki sposób. Dwie kartki i reszta. Dlaczego? Bo tam jest tak pięknie wszystko napisane. Ptaszki latają, świeci słoneczko, temperatura, nie ma śniegu, rybki pływają, Adam i Ewa chodzą za podrączki, sobie porają. I nagle wąż, nagle nieposłuszeństwo. W jednym momencie grzech wszystko zmieniło. I potem wszystkie siedemdziesiąt dwie księgi, które są w Piśmie Świętym, to jest tylko recepta na to, aby człowieka wyleczyć. Tylko na to. Słuchajcie, jak jest jakaś awaria, wypadek, jedna migawka, ktoś lupnie w słup, w drzewo, a potem całe życie rehabilitacja. Tak samo Pismo Święte. siedemdziesiąt dwie księgi, tysiące stron, tylko dlatego, jak to naprawić. I kochani, tak na zakończenie wam powiem, że Matka Boża to wszystko rozumie. Macie dużo różnych spraw. Dla nas to jest teraz tajemnica. Nie wiem, ani ja, ani może proboszcz. Ktoś przyszedł z wielką radością, ktoś z żalem, smutkiem. Wszyscy jesteśmy ludźmi. Każdy z nas ma inną sytuację. Bardzo was proszę, nie wystawiajcie Pana Boga na próbę, ale idźcie do Matki Bożej, powiedzcie: mamo, idę do Twojego syna z jakąś tam prośbą. Jak mi nie wyjdzie, to jeszcze raz wrócę. Zobaczycie, że to działa. I tak jak jestem z parafii świętego Antoniego, na koniec taką powiem wam żywą, naprawdę anegdotę żywą. Tak się wydarzyło, że jeden gościu, taki człowiek stracił pracę, był górnikiem, przyszedł do kościoła i się modlił do świętego Antoniego, żeby mu pracę odzyskał, ale był zakrystianin, tak jak nasz pan Hubert, chodził, coś tam świeczki zapalał, a ten tak głośno mówi: żal mi tej pracy nie znajdziesz, ja ci figurkę pobiję, przyjdę. Co ty za jesteś za taki cudowny Antoni? I ten poleciał do księdza, mówi: księże proboszczu, mówi, tam jakiś wariat się modli. On przecież nam figurę pobija. Proboszcz mówi: nie, mam w pokoju taką mniejszą. Mówi, to weź to zamień, jak go tam złość weźmie, to przynajmniej tej nie będzie szkoda. No i za kilka dni wraca, przychodzi, patrzy, jest taka figurka mała. I mówi ten pan, co szukał pracy, mówi: słuchaj synek, powiedz tacie, że znalazłem pracę, niech wraca. Bo on myślał, że to dzieciątko zostało z tej figurki. Ale to działa. Może nieraz warto pójść i pokłócić z Panem Bogiem. Zanim to zrobicie, idźcie do mamy. Ona wie, jak to załatwić. Bóg zapłać.